Nagrywam odcinek z Clash Royale. Jak od razu widać, w moim deku przeprowadziłem zmian. Zmiany. Yy, bo yy, Hog Ridera ogólnie yy, wstawiłem i wywaliłem X-Bow i wsadziłem Inferno Tower, bo po prostu no, według mnie jest po prostu lepszy. Więc po prostu, no, chciałem po prostu tak zabrać. Więc, yy, więc dzisiaj będziemy grali w Double Elixir Draft, czyli yy, idzie po prostu eliksir razy dwa yy, i to jest draft, że wybieramy karty. Oprócz tego sobie otworzymy yy, Crown Chestiki dwa, yy, Golden Chesta i trzy Silver Chestiki, a do tego ulepszymy Hog Ridera na ósmy level. Więc będzie ciekawie. Dobra, bez przedłużania zaczynamy pierwszą grę. Dobra, więc zaczynamy od X-Bowa. Później yy, Fireball, Szkieletowa Barela, Mother Witch. Jak będzie miał batsy albo szkielety, to ta Mother Witchka będzie idealna. Mamy jeszcze Giant Snowball. Dobra, więc szkieletową barelą lecimy. Widzę jeszcze Baby Dragona mamy. Dobra, nawet mocno biliśmy ten Barbarian Hut. Tutaj postawmy takiego Gianta. Że to, nie no, to będzie po wieży, ludzie. Chociaż nawet mocno biłem. Dobra, postawmy jeszcze tutaj Baby Dragona. Chyba sobie żarty robicie, no. Jak ja mam to kurczę skontrować? Giant Snowball. Tutaj jeszcze Fireball. No i Baby Dragon z nadzieją, że coś zrobimy. Ale nie sądzę, żeby coś, cokolwiek się udało.
Dobra, więc ja tutaj lecę z Mother Witchką i obiję tre, i obiję tego, tego Executionera. Sobie tutaj takie rzeczy. Tak, tak, tak. Jeszcze tego Executionera rozwalimy. Postawimy X-Bow, Fire Spirit i szkieletowo Barrela. Coś nam dzisiaj nie idzie. Ale muszę przede wszystkim obić ten Barbarian Hut. Nie no, mają lepszy deck, no nie ma co. Przegrywamy. Po prostu mi się trafiły lepsze karty. Dobra, więc otwórzmy sobie teraz Silver Chestiki. siedemdziesiąt dziewięć golda. Jedna wild card, rare i dziewięć baców. Yy, możemy sobie dorzucić już do Hog Ridera, ale nie będę na razie. siedemdziesiąt jeden golda, jeden wizard i dziewięć mortarów. Dobra, jeszcze jedną sobie otworzymy. siedemdziesiąt pięć golda, jeden flying machine i dziewięć batsów znowu. Mm. Dobra, mamy ulepszenie do Flying Machine. Ale raczej nie będę ulepszał, bo się za bardzo jakoś nie opłaca. Yy, dobra, zagrajmy sobie jeszcze, jeszcze raz. Golema, ale nie no, bierzemy golema. Royal Giant. Robimy teraz najdroższy deck. Executioner. No. Jakbym robił challenge najdroższy deck, to by było na całkiem nieźle. Dobra, nie wiem, czy od razu wystawić golema. Wystawmy tak z tyłu tego golema. Jest taki Executioner. Royal Delivery, żeby to zdążyło spaść. O, jeszcze najlepiej szkielety. Dobrze, że je dostaliśmy. O, Skeleton King.
Jeszcze postawmy tutaj Dark Prince'a. Dobra, i wskrześmy te szkieletki. Nawet całkiem idzie. Teraz ten Royal Delivery, żeby te minionki rozwaliło. My jedziemy z kanonkiem i szkieletkami. A ja sobie wystawię tutaj Szkieleton Kinga. Oj, to nie było zbyt dobre. Załadował mi mega dużo tych wszystkich rzeczy. I teraz jak to wskrzeszy, to normalnie będzie nie do powstrzymania. To mega ładnie wygląda. Te wszystkie szkielety. Więc ja jeszcze puszczam tutaj golema. I kanonek na odwrócenie uwagi. I szkieletki do skontrowania. <laughs> Dobra, nawet sobie radzą. Jeszcze Skeleton King. I Royal Delivery. Niech skrzesi. Jeszcze ten Executioner, żeby, żeby rozwalił. Dobra, nawet całkiem łatwo. Teraz jeszcze Skeleton King. Kanon. Dobra, więc ja jedę z Dark Prince'em. Kurczę. Dobra, jeszcze Skeleton King. Dobra. Jedziemy, ludzie. Jeszcze Royal Delivery. Szybko H P leci. Executioner. Nie wiem, czy leci na główną wieżę, czy Dark Prince'a. Dobra, ja tutaj szybko jeszcze tego, tą szkie-, te szkielety, żeby, żeby tego Gianta powstrzymały. Jeszcze dajemy Royal Gianta, żeby obiło. Dobra, wygraliśmy chyba. No, wygraliśmy. Łatwo. <laughs> Teraz nam się przytrafił całkiem niezły deck. <laughs> Giant Chest?
To nie było planowane. Ale otwórzmy sobie teraz tego Golden Chesta. Yy, trzysta dziewiętnaście golda, dwa szkieletowe dragony, czt- czternaście goblinków, dwa Hog Ridery i trzy Goblin Cage. Cage. Dobra, nawet nie musimy odbierać, bo już mamy jedną wild kartę, więc wsadźmy sobie to do Hog Ridera. I ulepszmy go sobie na ten kolejny level. dwieście czterdzieści damage'a, sto pięćdziesiąt damage per second i y, tysiąc dwieście osiemdziesiąt H P. Całkiem, całkiem nieźle. Ale jeszcze sobie odbierzmy te rzeczy. Czyli crown chestiki. sześćset dwadzieścia jeden golda, dwa gemy, sześć goblinków, trzynaście fire spiritów, szesnaście szkieletowych dragonów i siedem fireballi. Dobra, odbierzmy sobie jeszcze to. pięć wildcardsów i sześćset sześćdziesiąt cztery golda, cztery gemy, dziesięć spear goblinków, dwadzieścia cztery fire spiritów, siedem mega minionów i baby dragon. Baby Dragonem akurat gram. Więc mam jeszcze ulepszenie do goblinków i do spear goblinków. Ale nie będziemy ulepszać. Yy, otwórzmy sobie jeszcze tego Giant Chesta. Bo mam chest key'e. Wow, tysiąc sześćset trzydzieści osiem golda. dwadzieścia pięć wildcardsów. jedenaście Hog Riderów. Witch. I sto czterdzieści pięć minionków. Dobra. Wrzućmy teraz sobie tutaj jeszcze takiego trade'a. Yy, zamiast minionków do, do, do... Nie wiem, nie mam... Nie, dobra, na razie nic nie będę robić. Ale całkiem, całkiem nieźle. Te trzydzieści wildcardsów są najlepsze. W sumie wsadźmy sobie teraz to do rokecika jeszcze. Przecież mamy. I ulepszamy na siódmy level. Ulepszyliśmy więcej, niż się spodziewałem. Dobra. To by było tyle z tego odcinka. Dajcie łapkę w górę i su- subskrypcję, jeśli wam się film podobał, a ja się z wami żegnam. Nara.